Trener Michał Tórz przed meczem z Miedzią Legnica powtarzał: musimy grać skutecznie i twardo w obronie, wtedy będzie szansa na szybkie i łatwe gole, mówił przed tym spotkaniem. Faktycznie tak miało być, ale nie było tak łatwo. Gra Grunwaldu nabrała dynamiki dopiero od czterdziestej piątej minuty meczu. Wtedy to defensywa była tak twarda, że były też okazje do szybkich kontr, były też gole z rzutów karnych, a pełne ręce roboty miał kierownik obrony Grunwaldu Piotr Nowicki.
Konsekwentnie staraliśmy się realizować plan, który, który narysował nam przed tym spotkaniem trener. No i ta siła konsekwencji y, pozwoliła nam y, wrócić, no można powiedzieć, z dalekiej podróży, bo w pewnych momentach przegrywaliśmy już nawet pięcioma bramkami y, i dzięki faktycznie bardzo y, solidnej obronie, która no, nie dopuszczała do zdobycia praktycznie przez y, myślę, że prawie dziesięć minut y, ani jednej bramki w, po, w drugiej połowie. E, udało nam się wyprowadzać te kontry e, i, i, i dzięki temu finalnie odnieść.
Ja uważam, że dzisiaj kluczem do zwycięstwa, tak jak mówiłem wcześniej, obrona była. Z tego, co wychodziliśmy w pierwszej połowie na kontry, co Erik Ujen na początku porzucał. Cały mecz tak uważam, że przyciągnął nam e, obrona.
Filip tutaj dzisiaj miał co prawda wsparcie Janka, ale, ale w drugiej połowie odpalił na swój, swój poziom, stuprocentowe sytuacje bronił, e, dawał nam tą butlę z tlenem, tak, i, i, i mogliśmy, mogliśmy naprawdę nie zwieszać głów, tylko e, iść do przodu i, i, i zdobywać bramki.
Jednak nie tylko obrona była silnym punktem tego zespołu. Trzeba mieć bardzo mocne zdrowie, aby walczyć przez sześćdziesiąt minut tej rywalizacji. Grunwald mecz wygrał kapitalnym przygotowaniem fizycznym i motorycznym. Chłopaki chcieli grać jeszcze dobre pół godziny i pewnie tych sił im by wystarczyło.
Kluczem do zwycięstwa było to, że byliśmy bardzo dobrze przygotowani fizycznie, bo tak naprawdę e, na pierwsze prowadzenie w tym meczu wyszliśmy koło czterdziestej piątej, pięćdziesiątej minuty. Legnica cały czas e, kontrolowała, można powiedzieć, ten mecz do momentu, w którym być może faktycznie zabrakło im troszeczkę siły i, i to wykorzystaliśmy.
Stawiamy też na przygotowanie fizyczne. Wiadomo, operowanie piłką, gdzieś, gdzieś e, przewidywanie sytuacji to jedno, ale, ale to, że możemy jeszcze biegać do przodu i zdobywać łatwiejsze bramki, bo mieliśmy dzisiaj problem, jeżeli chodzi o atak pozycyjny, to, to na przykład naprawdę to bieganie nam przyniosło bardzo dużo łatwych bramek.
Trener z, nas zmusza na biegania dużo. Widać było dzisiaj, że kondycyjnie dociągnęliśmy, tak samo fizycznie. Legnica już pod koniec wyglądała na bardzo zmęczoną, zmian nie miało za dużo, bo przez kontuzję. Przez to wygraliśmy, uważam.
Może dlatego ostatnie minuty to gole Dawida Krzywickiego sprawiły, że to kibice mieli wielką radość ze zwycięstwa trzydzieści cztery do trzydziestu jeden.
Inna taktyka była, ale Mózg wychodziło, że chciałem ja kończyć i tak wyszło.
Mieli zagrać skuteczniej, to jest to, co mówili, rozmawialiśmy ostatnio. Zagrali skutecznie, bo rzuciliśmy trzydzieści cztery bramki, ale, ale na pewno mogliśmy jeszcze więcej tych bramek dorzucić i uważam, że e, dobry moment był taki, że zespół Legnicy popełniał łatwe błędy przez zmęczenie, a my mieliśmy tych sił więcej, łatwiejsze kontry i naprawdę, i naprawdę wywieźliśmy u siebie to, zdobyliśmy to zwycięstwo.
A po meczu była czas na radość, może jakieś wyjście na wspólne piwo?
Pomidor.
Nie, żadnego piwa, oni wiedzą, piwa, energetyków e, nie mamy. E, ja, ja staram się, mówię, żeby oni zachowywali się profesjonalnie. Widzimy się w poniedziałek. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, zmiłuj się, siedem kolejek do końca. E, jak mamy działać profesjonalnie, idźmy w tym kierunku.
Przed Grunwaldem jeszcze sześć spotkań finałowych w Lidze Centralnej Mężczyzn. Po meczu z Miedzią czują się już pewniej.
Jestem głęboko przekonany o tym, że utrzymamy się i ten pierwszy, natomiast myślę, że bardzo duży krok ku utrzymaniu zrobiliśmy właśnie dzisiaj. No i teraz już chwila odpoczynku i koncentracja na kolejnym przeciwniku i na zdobywaniu tych ligowych punktów, bo tabela jest bardzo ciasna, każdy z każdym może wygrać, więc tutaj jeszcze sporo emocji przed nami.
Trochę sobie tego, tego e, obciążenia z głowy wyrzuciliśmy, jeśli chodzi o gdzieś patrzenie w dół tabeli, ale, ale mamy kolejne mecze z rywalami praktycznie z naszych, z naszych rejonów i będziemy chcieli zdobywać kolejne punkty.
Póki co gratulacje za wygraną i powodzenia piątego kwietnia w Kielcach w wcale niełatwym meczu z S M S-em Z P R P.